W przypadku Żołnierza Królowej Madagaskaru mamy do czynienia z klasyczną komedią muzyczną. Nie jest to musical w dzisiejszym znaczeniu tego słowa. Jest to lekka, wodewilowa komedia muzyczna, która powstała w trzydziestych latach, więc wtedy to było coś klasycznego dla teatrzyków rewiowych, dla teatrzyków letnich. Bardzo znane piosenki, bo pisane przez Juliana Tuwima, Własta, przez bardzo modnych wtedy kompozytorów, tanga, foxtroty, charlestony. I w latach pięćdziesiątych zrewitalizowano tą komedyjkę w taki sposób, że dołożono do niej jeszcze utwory Tadeusza Sygietyńskiego. Lekko dostosowano do zmiany kulturowej. No i my dzisiaj sięgamy do tej wersji z lat pięćdziesiątych, nadając jej charakter takiego trochę takiej stylizacji. Udało nam się z Krzysztofem Jasińskim, reżyserem, znaleźć punkt odniesienia w postaci filmu Moulin Rouge, filmu, który parę lat temu zdobył serca widzów i przychylność krytyków. Fantastyczny fresk historyczny, tak bym to określił. To jest idealny przykład współczesnej stylizacji, w której z jednej strony mamy stroje z epoki, kostiumy, scenografię, wszystko mocno ulokowane w przełomie dziewiętnastego dwudziestego wieku, a więc fin de siècle, elementy secesji, a z drugiej strony współczesna muzyka, współczesne instrumenty, gitary, perkusje i to połączenie niezwykle ożywczo działa na tego typu opowiadanie historii. Rozpisałem to na dużą orkiestrę smyczkową, na big band, do tego dołożyłem gitary oczywiście, perkusję, a aktorzy, którzy wezmą udział w Żołnierzu, są niezwykle rozśpiewani, nawet utanecznieni, co będą mieli Państwo okazję zobaczyć. Więc myślę, że, że wszyscy znajdą w tym dla siebie coś, coś ciekawego, fascynującego i bardzo się cieszę, że mogę w tym całym przedsięwzięciu wziąć udział. Wszystkich Państwa serdecznie zapraszam na premierę. Premiera odbędzie się już dwudziestego piątego października, no i potem oczywiście śledźcie Państwo wszystkie informacje, co, kiedy, gdzie. Będzie dużo spektakli, więc jeżeli ktoś nawet nie otrzyma biletów na premierę, spokojnie będzie mógł w krótkim czasie zapoznać się z tą piękną sztuką.